Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony arcymistrz Marcin Krzyżanowski. Dzisiaj pokażę Wam jedną z moich najlepszych partii, nie wiem, być może, ale na pewno jedną z lepszych w Titled Tuesday. No właśnie, partia była rozgrywana we wczorajszym Titled Tuesday, a moim przeciwnikiem był Aleksiej Sarana, zawodnik, który ma ranking 2700+. No i powiem Wam szczerze, że często na podstawie jego partii przygotowuję się do swoich rozgrywek, gdzieś tam do turniejów, bo on wiele idei debiutowych ma, z których można korzystać. Nie przedłużając, lecimy do partii. A więc tak, grałem czarnymi, nastąpiło posunięcie D4, skoczek F6, C4, E6, skoczek C3, goniec B4 i on tutaj, uwierzcie mi, ma mnóstwo różnych wariantów granych i grał posunięcia F3, ale właśnie takim jego koronnym wariantem jest to posunięcie E3, krótka roszada, goniec D3 i to jest dosyć ciekawa sprawa, bo wybrałem teraz ruch wieża E8, właśnie posunięcie, które on wielokrotnie sam stosował i ja na tych podstawie jego partii się przygotowałem. Zresztą podrzucę Wam może w linku, czy tam w opisie tego filmu, partię, którą wygrałem kiedyś na turnieju w Pradze, bardzo fajną. Idea jest taka, żeby schować gońca na F8, zagrać D6, E5, gdzieś tutaj tego pionka centralnie sobie ustawić i będzie całkiem nieźle. W partii nastąpiło posunięcie skoczek E2. Idea jest taka, żeby obronić tutaj skoczka, zagrać A3, wykurzyć mojego gońca, żeby wtedy to bicie już nie miało takiego sensu, bo pamiętajcie, jedną z głównych idei w Nimzo jest zbić i tutaj rozbić tę strukturę pionkową. Zagrałem sobie teraz D5, bo to jeszcze kojarzyłem. Nastąpiła krótka roszada i tutaj nie pamiętałem, co tam mam w notatkach. Wydaje mi się, że kiedyś mój serdeczny kolega Mateusz tutaj mi pokazywał takie posunięcie, ale może go teraz wrzucam tutaj na minę. Być może faktycznie najpierw jakiś C6 i koń D7, albo goniec F8. Te ruchy pamiętałem, zagrałem sobie tak. Komputer mnie wyśmiewa, ale spokojnie, nie jest źle. I białe ruszyły do przodu, grając ruch E4. Ruch, który jest generalnie bardzo naturalny, ale w tym momencie wydawało mi się, że nic wielkiego się nie dzieje, bo mogę zbić. Nastąpiło zbicie, zbicie, goniec bije E4, no i teraz po prostu skoczek F6. Taki bardzo naturalny, blicowy, bym powiedział, ruch. Jak widzicie, można było sobie od razu pokusić się o to zagranie, żeby zagrać E5. Wtedy czarne nie powinny mieć większych problemów, bo jeśli odbijam, no to tak naprawdę po ruchu skoczek bije E5. Co mi się tutaj złego może wydarzyć? Otworzyła się pozycja, nagle pionek na C4 podwisa, ten goniec jest taki też pod uderzeniem, więc żaden problem. A jeśli by przepchał, no to mogę teraz pewnie zagrać Podobnie jak w partii, czyli jakiś skoczek F6, może ten goniec się tutaj pojawi na C5 z atakiem na tej przekątnej. Coś bym tam kombinował. Natomiast ja zagrałem tak dosyć naturalny skoczek F6, goniec poszedł na C2 i teraz pewnie białe jakby dostały trochę czasu w prezencie, to zagrałyby hetman D3, goniec G5 i tutaj gdzieś spoglądały na tego mojego króla, więc muszę działać szybko, mam pasywną pozycję, dlatego teraz zdecydowałem się na zagranie E5, żeby zdobyć tej przestrzeni jak najwięcej. Nastąpiło A3, tutaj przez chwilę liczyłem taki wariant jak D bije E5, ale na szczęście wszystko się tam zgadza, bo po wymianach mogę sobie nawet pozwolić na wieża bije E5 i po wieża D8 na spokojnie mogę cofnąć. No i nic wielkiego tutaj białe nie mogą dostać. Symetryczna pozycja, wszystkiego jest porówno, raczej około równinki. Dlatego on szukał czegoś ekstra, zagrał ruch A3 i tutaj pamiętam na streamie miałem lekki dylemat, co zrobić. Naturalnie chciałoby się odejść gońcem tu, ale ja tutaj chciałem być mądry i zagrałem gońcem na D6, co jest najlepsze. Zobaczcie, że moja idea jest związana z prowokacją, jeśli tak można powiedzieć, żeby ten pionek poszedł do przodu. No wydaje się to, dlaczego to ma być dobre dla czarnych? Ano dlatego, że dopiero w tym momencie mogę zagrać goniec F8. Zaciągnęliśmy pionka przeciwnika na naszą połowę, gdzie on może się stać słabością. No i teraz przy tych samych wymianach zwróćcie uwagę, że po zbiciu, zbiciu nagle zaczynają się tutaj lekkie kłopoty. Wisi na E2, wisi na C5 i nie wiadomo, czy czarne tutaj przypadkiem już nie zdobywają pioneczka. Więc to było dosyć sprytne zagranie. On zagrał D5 i teraz wydaje mi się bardzo, bardzo ważny ruch. Zagrałem E4, tak ideowo. Zobaczcie, że tu już nawet jakiś goniec H2, typowe sztuczki, koń G4 zaczyna grozić. Coś bardzo często, taki obrazek, który chciałbym Wam tutaj zakomunikować i przekazać, kiedy ten skoczek stoi na E2 lub na E7 w przypadku czarnych, to właśnie wielokrotnie ten pionek na H2 czy na H7 są narażone na atak, bo zobaczcie, że nie ma tego naturalnego obrońcy i teraz te sztuczki typu goniec H2, skoczek G4 już tam wchodzą w grę. Nastąpiło w partii skoczek G3, bardzo naturalny ruch, ale jest to już posunięcie, które no naprawdę na granicy przegranej tutaj jest. Trzeba było koniecznie wymienić moją najsilniejszą figurę. Pewnie bym zagrał jakiś ruch w stylu goniec G4 tutaj na związanie, ale mimo wszystko trzeba było się jak najszybciej pozbyć tego mojego silnego gońca. On tego nie zrobił i dał mi wielką szansę, z której tutaj skorzystałem. Czym prędzej zagrałem skoczek G4. Great. Aż mnie tutaj czeską pochwalił, no naprawdę bardzo mi jest miło w tym momencie. O co chodzi? No nie trzeba być tutaj jakimś Magnusem Carlsenem, żeby wiedzieć, że zaraz hetman wchodzi, dajemy mata i będzie pozamiatane. Ciężko w ogóle zrobić jakiś ruch. Zobaczcie, mam przewagę przestrzeni, moje figury są skierowane na króla, czyli to, co w blitzu jest idealnym scenariuszem. Ciężko się zbronić na krótkim czasie. On zagrał posunięcie hetman E1.
Tam komputer pokazuje jakiś ruch w stylu hetman d4, ale to jest w ogóle jakiś dla mnie mega dziwny ruch. Czemu na przykład H3 nie działa? Ano dlatego, że tutaj sobie przygotowałem zbicie na F2 i teraz oczywiście jak biję tak, no to mogę zbić na G3 pionek więcej, plus ten atak, plus bardzo silny pion i tak dalej. A jeśli król zbiłby na F2, no to mogę na spokojnie sobie zagrać hetman H4 i zobaczcie, że białe nie mają kompletnie jak bronić tego skoczka na G3. Byłoby znowu wyśmienicie dla mnie w tej pozycji. Nastąpiło jednak hetman E1 i tutaj miałem pewną rozkminkę, co dalej robić, czy zacząć od hetman H4, czy może jakiś inny ruch, ale no bez przesady. Jeszcze tutaj coś umiem policzyć i naprawdę zagrałem jeszcze sprytniej, wydaje mi się E3. Chodzi o to, żeby troszeczkę poluzować tego skoczka, żeby on nie był taki broniony. No i naturalnym tutaj jego obrońcą jest ten pionek na F2, przy okazji gdzieś tam przesłona tego gońca z C1, a ten hetman H4 mi nie ucieknie. Grozi E bije F2 z szachem i z wygraną, więc coś trzeba robić. No przede wszystkim po zbiciu gram już hetman H4 i partia się kończy, no bo grozi zbicie. A jeśli zagram hetman, znaczy H3, no to po prostu biję figurę za darmo, nie ma co nawet tutaj pokazywać. Jeśli zagram F3, kombinowałem to samo, że mogę tutaj się dostać na spokojnie. Hetman H4, przepraszam, co ja teraz gadam, skoczek H2 najpierw, pardon, król bije H2 i po hetman H4 po raz kolejny partia by się szybko zakończyła zwycięstwem moim. Więc on tutaj wykombinował taki ruch jak F4, który był całkiem niezły, przynajmniej jakaś tam próba zamknięcia tej przekątnej. No ja tutaj się odnalazłem w takiej pozycji idealnie, zagrałem hetman H4, znowu grozi mat, nastąpiło tak i tutaj ruch, który otwiera po prostu drogi do jego króla, posunięcie E2, bum, nie ma co zbierać. Teraz zobaczcie, otworzyło się tutaj, dociskamy tą wieżę, pytamy ją, gdzie ty pójdziesz wieżę? No chyba nigdzie, bo partia już jest naprawdę skończona. W partii było zagrany skoczek bije E2. Ciężko szukać czegoś innego. Mogę oczywiście zagrać posunięcie wieża F3. Na to liczyłem sobie goniec C5 szach, król H1 i tutaj chciałem po prostu zagrać skoczek F2. Wydawało mi się, no musi to być wygrana. Po zbiciu odbijam i jest związanie, nie ma w ogóle jak z tego się rozplątać. A jeśli król poszedłby na H2, to nie zapominamy o wszystkich figurkach w ataku. Mogę zagrać na przykład skoczek H3, bicie i co my tu mamy? A mamy, moi drodzy, mata, więc partia by się też skończyła w bardzo ładny sposób. Dlatego on zagrał skoczek bije E2. Ja tutaj już doliczyłem sobie ten wariancik goniec C5, król H1, skoczek F2. Co tu zaproponować? No nic nie ma. Nastąpiło wieża F2. Po raz kolejny, gdyby był jakiś taki ruch, no to mogę tym razem zacząć od goniec bije H3, Goniec bije H3. Jakby chciał być sprytny, zagrał jakiś taki ruch, no to ja tutaj mogę dać szacha. Król idzie na H1 i nawet jakiś zwyczajny hetman H5 nie ma tak naprawdę obrony od odejścia gońcem i partia też się zakończy matem. A na mata jeszcze przyjdzie czas, spokojnie. Nie bądźcie niecierpliwi, w partii było wieża F2, goniec bije F2, hetman F1. No i wiecie, jak mamy wygraną, dobrze jest tą wygraną dobić, bo im dłużej partia trwa, tym większe cyrki mogą się wydarzyć, także szukajcie tych dobijających posunięć. Ja je znalazłem. Zagrałem wieża bije E2, zdobywam materiał, odciągam hetmana. Nastąpiło hetman E2, teraz uwaga, uwaga na mata, żeby nie podstawić, ale spokojnie. Takie rzeczy jeszcze widzę. Nastąpiło goniec bije H3, dostajemy się do króla. No i w tym momencie nie ma dosłownie co robić, bo jeśli zbijam, no to jest mat w jeden ruch, albo tak jak on zagrał w partii, taka rozpaczliwa próba, żeby może zagrał jakiegoś primowa, ale ja tym razem primowa nie zrobiłem. Było tak, tak, nastąpił hetman G1. Mogłem go gonić, ale nie chciałem się tego szczerze mówiąc liczyć. Zagrałem wieżę E8. Ostatnia figurka wchodzi do gry i kończy temat. Było tak. I dama G3. Moi drodzy, co wy na takie szachy ze strony tutaj Krzyżana? <laughs> Ja jestem bardzo na tak, także naprawdę mi się podobała ta partia. Mam nadzieję, że Wam również. Jeszcze Wam tutaj pokażę w zasadzie, albo Wam nie pokażę, czekajcie, przegląd, czy ja tutaj będę widział przegląd tej partii. Sobie tutaj możemy odpalić. Nie odpalę tego teraz, ale miałem 97,4, także całkiem nieźle z mojej strony tutaj było. No i <laughs> obym takich partii grał więcej. To na tyle z mojej strony. Jeśli Wam się ta partia podobała, jeśli się podobało jakieś tutaj moje streamy, na których jesteście, zachęcam Was do tego, żebyście byli z nami. Mamy w planach teraz trochę działać więcej. Może w nawet najbliższych dniach na kanale pojawią się jakieś materiały, także bądźcie czujni. No i do zobaczenia. Strzałeczka, cześć.